Niepokoi mnie najbardziej polski nacjonalizm. A dlaczego mnie niepokoi? Dlatego, że on ma zawsze taki sam, taką samą twarz. A ja tą twarz dobrze widziałem. I najpierw wam powiem, dlaczego się niepokoję, bo jeżeli nagle dowiaduję się, że pan Braun we Wrocła- z Wrocławia, który ma ambicje, żeby być naszym, nie wiem, prezydentem, dobrze. No, nagle mówi na zebraniu w Warszawie, w klubie, w, w, w klubie o japońskiej nazwie, no zaraz sobie przypomnę, już w każdym razie mówi, że należałoby zrobić w Polsce porządek. Pierwsza rzecz, rozstrzelać redakcję e, Gazety Wyborczej, a drugie, no, no najlepiej rozstrzelać tak samo e, redakcję T V N i wtedy będzie w Polsce dobrze. Ja wam powiem, że ja to widziałem na własne oczy. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, Radom. I ja idę ulicą Żeromskiego, czyli Adolfa Hitlera, i widzę, że tu jedzie bryczka. W bryczce siedzi młody człowiek, skuty, i po dwóch stronach jakichś dwóch, no, gestapowców. Wiozą go gdzieś albo na przesłuchanie, albo z przesłuchania. I nagle widzę, że on wyskakuje z tej bryczki i zaczyna uciekać. Tu jest, że tak powiem, tu jedzie w tamtą stronę, tu biegnie. Za moich pleców wychodzi Niemczura, Niemiec, żołnierz. Taki starucha, no po pięćdziesiątce, co wam powiem. I ten e, Niemiec tu ma plecak, jakby wracał, e, albo jechał na urlop, albo wracał z urlopu, taki, no, ferma. I ten Niemiec nagle ma taki pięciostrzałowy karabin, robi cyk, składa się, buch! I zabija tego chłopca, jak on już by wpadł do bramy. Jakby wpadł do bramy, to miał szansę uciekać, bo tam takie były e, różne zakamary, miał szansę. No ale położył go trupem. Myśmy się zatrzymali. Niemczura zarzucił karabin na plecy, przeszedł koło tego zabitego, nawet nie spojrzał i poszedł sobie dalej. To jest prawdziwy nacjonalizm. Dlatego, że on to jest lepsza rasa. Lepsza rasa ma prawo zrobić z tą gorszą rasą to, co chce. Kto jest gorszej rasy, no to decyduje lepsza rasa, nie? I ten Niemiec, który szedł na urlop albo coś i mógł sobie przejść koło tego wydarzenia, nie, on w imię lepszej rasy zdjął karabin i zabił naszego chłopca na ulicy, Adolfa Hitlera, i poszedł sobie dalej i nie zapytał się, czy, a, czy on zasłużył na karę śmierci, czy nie. No tak samo tutaj, co, Jeżeli, jeżeli możecie się dowiedzieć, że najlepiej jest wybić redakcję Gazety Wyborczej i T V N-u, no to widzimy, do czego się zbliżamy. Zbliżamy się, że taki skurwysyn, jak ten Niemiec, którego ja widziałem na własne oczy, będzie szedł ulicą, wyciągnie pistolet i strzeli do ciebie. A dlaczego? Dlatego, że mu się nie podobasz, bo nie jesteś tej rasy, co on. Nie dajcie się okłamać. Nie dajcie się w to wciągnąć. To jest gnój.